Siema, dzisiaj chciałbym wam pokazać mój serwer Minecraft. Tutaj, jak widzicie, jest taki spawn. Tutaj są zasady serwera. Tutaj są itemki, craftbox. Tutaj się znajdują pochodnie, jedzenie, motyki, kilofy, łopaty, a tutaj miecze. Tutaj zbroje. Tutaj też zbroje. Dobra, przejdziemy się po świecie. To jest świeży serwer, nie da 15 minut temu, można powiedzieć, zakładałem. Tutaj są takie działki. Tam są drzewa. Tutaj jest domek. Tam jest druga wieża z lawą. Ojej, mi się Minecraft zacina. Tam jest ta wieża, jak widzicie. Tutaj jest kościół. Ojej, mi się zacina. Tutaj jest kościół, jak widzicie. Tu się wchodzi. Na razie bez potworków, bo ja byłem w kościele, to mnie nawiedziły dwa creepery i szkielet. Tutaj są domki. Tutaj chyba będzie mój spalony. Oczywiście. Zrobię taki konkurs. To pierwszy wejdzie na serwer, pierwsza osoba dostanie opa i będzie adminem. Więc zachęcam wszystkich, co będą grali na tym serwerze. Kto pierwszy, ten lepszy, można powiedzieć. Będziemy robić działki różne takie i tak dalej, i tak dalej, bla bla bla. Będą kuboidy, ale nie wiem, bo to ten serwer jest z minecraft.net, to nie wiem, czy tu pluginy będą działać, ale jednak wątpię. Próbowałem. Dobra, to cóż, to już to na tyle z tym serwerem. Tutaj zrobię zakończenie w tym pomieszczeniu. No i cóż, jak się spodoba wam serwer, proszę wbijać, nie ma problemu, to jest na 1.1. Hamachi podam w opisie, hasło też. No i IP oczywiście też będzie. No to